Bawiliśmy się w sklep. Z dziewczynami to jest tak, że nie umieją się bawić. Bez przerwy płaczą i robią draki. W naszym pensjonacie są trzy dziewczyny. Nazywają się Izabela, Michalina i Gizela. Gizela jest siostrą mojego kolegi Fabrycego, ale ciągle się biją. I Fabrycy powiedział mi, że bardzo niedobrze jest mieć dziewczynę za siostrę i że jeśli tak dalej pójdzie, ucieknie z domu. Kiedy jest ładnie i jesteśmy na plaży, dziewczyny nam nie przeszkadzają. Bawią się w jakieś głupie zabawy, robią mnóstwo babek, opowiadają głupstwa i malują sobie kredkami paznokcie. Za to my z chłopakami robimy fantastyczne numery. Ścigamy się, fikamy koziołki, gramy w piłkę, pływamy, pływamy, bijemy się. Same fajne rzeczy, no nie? Ale jak nie ma pogody, to co innego, bo wszyscy razem musimy siedzieć w, do- w domu. A wczoraj nie było pogody. Przez cały czas padało. Po obiedzie były pierogi, które są o niebo lepsze od potrawki. Wszyscy rodzice poszli sobie odpocząć. Razem z chłopakami, Błażejem, Fortunatem, Mamertem, Ireneuszem, Fabrycym i Kosmą siedzieliśmy w salonie i po cichu graliśmy w karty. Nie chcieliśmy się wygłupiać, bo kiedy pada deszcz, rodzice są nie w humorze, a podczas tych wakacji rodzice często byli nie w humorze. A potem do salonu weszły trzy dziewczyny. Chcemy się z wami pobawić, powiedziała Gizela. Odczep się, Gizia, bo dostaniesz w nos, powiedział Fabrycy. To się Gizeli nie spodobało. Jak nie będziecie się z nami bawić, to wiesz, Fabciu, co zrobię? Spytała Gizela. Pójdę powiedzieć wszystko rodzicom. Zostaniesz ukarany, twoi rodzice też i nie dostaniecie deseru. Dobra, wyrwał się Mamert, ale z niego głupek. Możecie się z nami bawić. Nikt się nie pytał o zdanie, syknął Fabrycy. Wtedy Mamert zaczął płakać, powiedział, że nie chce być ukarany, że to niesprawiedliwe i że jeśli nie dostanie deseru, to się zabije. Byliśmy źli, bo Mamert zrobił straszny hałas i o mało nie obudził naszych rodziców. To co robimy? Zapytałem Ireneusza. Pchi! Odpowiedział Ireneusz. No i w końcu postanowiliśmy pozwolić dziewczynom bawić się z nami. W co się bawimy? Spytała Michalina, która jest gruba i przypomina mi Alcesta, takiego chłopaka ze szkoły, który bez przerwy je. Bawimy się w sklep, powiedziała Izabela. Na głowę upadłaś? Zapytał Fabrycy. Dobrze, Fabciu, zgodziła się Gizela. Idę obudzić tatę. Wiesz, jaki jest, jak się go budzi. Wtedy Mamert zaczął płakać i powiedział, że chce się bawić w sklep. Błażej zawołał, że jak ma się bawić w sklep, to już sam woli obudzić tatę Fabrycego.
Ale Fortunat powiedział, że podobno dzisiaj wieczorem będą na deser lody czekoladowe, więc żeśmy się zgodzili. Gizela stanęła za stołem, rozłożyła na nim karty i popielniczki i oznajmiła, że ona będzie ekspedientką, a stół to lada i że to, co ona jest, to, co jest na stole, to są rzeczy, które ona sprzedaje, a my mamy przychodzić i od niej kupować. Aha, powiedziała Michalina, a ja będę bogatą i piękną panią i będę miała samochód i mnóstwo futer. Aha, powiedziała Izabela, a ja będę drugą panią, jeszcze bogatszą i jeszcze piękniejszą i będę miała samochód z czerwonymi siedzeniami, jak wujek Jakub, i buty na wysokich obcasach. Aha, powiedziała Gizela, a Kosma to będzie mąż Michaliny. Ja nie chcę, skrzywił się Kosma. Dlaczego nie chcesz? Zapytała Michalina. Dlatego, że jesteś dla niego za gruba. Wiesz już dlaczego, powiedziała Izabela. On woli być moim mężem. Nieprawda! Wrzasnęła Michalina i uderzyła Kosmę, a Mamert zaczął płakać. Żeby uciszyć Mamerta, Kosma powiedział, że będzie mężem wszystko jedno kogo. Dobrze, zawołała Gizela, no to się bawimy. Mikołaj, ty będziesz pierwszym klientem, ale będziesz bardzo biedny i nie będziesz miał za co kupić jedzenia. Wtedy ja będę bardzo hojna i dam ci różne rzeczy za darmo. Ja się nie bawię, obraziła się Michalina. Po tym, co mi powiedziała Izabela, nie odzywam się do nikogo. Ho, ho, ho! Królewna się znalazła, powiedziała Izabela. Myślisz, że nie wiem, coś o mnie naopowiadała Gizeli? Ty kłamczucho, zawołała Michalina. Po tym, coś mi mówiła o Gizeli. Co o mnie mówiłaś Michalinie, Iza? Zapytała Gizela. Nic, właśnie, że nic o tobie nie mówiłam Michalinie, powiedziała Izabela. Bezczelna, zawołała Michalina. Mówiłaś mi to przed wystawą tego sklepu, gdzie był czarny kostium w różowe kwiatki, w tym, w którym by mi było szałowo, pamiętasz? Nieprawda! Krzyknęła Izabela. Za to Gizela powtórzyła mi, coś ty jej o mnie mówiła na plaży. To jak, dziewczyny? Zapytał Fabrycy. Bawimy się czy nie? Wtedy Michalina powiedziała Fabrycemu, żeby nie pchał nosa w nie swoje sprawy i podrapała go. Zostaw mojego brata! Zawołała Gizela i pociągnęła Michalinę za warkocz. A Michalina zaczęła krzyczeć i uderzyła Gizelę. To rozśmieszyło Fabrycego. Ale Mamert zaczął płakać, a dziewczyny strasznie hałasowały i masę rodziców przyszło do salonu zapytać, co się dzieje. Chłopcy nie dadzą nam się spokojnie bawić w sklep, powiedziała Izabela.
No i za karę nikt nie dostał deseru. A Fortunat miał rację. Wieczorem były lody czekoladowe. Słońce ciepłe i promienne wróciło w ostatni dzień wakacji. Trzeba było pożegnać się z przyjaciółmi, spakować walizki i znowu wsiąść do pociągu. Właściciel pensjonatu Rybitwa proponował ojcu Mikołaja, że da mu trochę potrawki na drogę. Lecz ojciec Mikołaja odmówił. Niesłusznie, jak się okazało, ponieważ tym razem w brązowej torbie, którą nadano na bagaż, były jajka na twardo.